Widzowie, w dzisiejszym filmie pokażę wam wszystkie darmowe nagrody do odebrania w sklepie Brawl Stars. Co można trafić z Pumpkin Boxa, najnowszą grafikę od twórców gry na Twitterze oraz wszystkich teleportujących się zadymiarzy. Ale zanim to zachęcam do wspierania kanału i zostawienia subika i lajka, bo lecimy po dwadzieścia pięć tysięcy subów. Chcesz, żeby było więcej konkretnego kontentu? Wsparcie od ciebie to game changer. Dzięki twojemu wsparciu możemy robić jeszcze więcej dobrego kontentu. Dołącz do drużyny. Jeśli kanał to boisko, to nasz Discord to szatnia. Tam lecą rozmowy, pomysły i pierwszy gwizdek. Wpadaj, jeśli czujesz klimat. Zaczynamy z grubej rury, bo do sklepu trafiły dwa darmowe piny do odebrania. Ja już je odebrałem, wystarczy tylko wejść do sklepu i odebrać takiego fajnego króliczka oraz klimatyczne lampiony. Idąc dalej, lecimy z grafiką od Brawl Stars z Twittera, a na niej widać nowego skina do Rico z serii halloweenowej oraz statek piracki, który porywa sztorm wywołany przez właśnie Rico. Jak się mu bardziej przyjrzymy, to widzimy paru zadymiarzy oraz Spike'a skaczącego za burtę. Teraz wlatuje grafika z drop rate'em różnych przedmiotów z nowego Pumpkin Boxa. Najłatwiej jest trafić zwykłe monety, a najmniej procent jest na trafienie na przykład legendarnych lub cheaper doładowanych skórek, albo tysiąca monet. Ale to nie wszystko. Do głębszej analizy zachęcam Was do zatrzymania tego filmu, a ja tymczasem lecę z dalszym omawianiem. Teraz wlatuje już ostatnia grafika zadymiarzy, którzy mogą się teleportować. Jak widać, do dwa tysiące dwudziestego był to tylko ośmiobitowiec, a teraz w różny sposób mogą się teleportować właśnie wspomniany eight bit, Nani, Lola, Max, Griff, R T, Lily, Finx, Ziggy i Kenji. Dzięki za oglądanie i cześć.